Słuchajcie, zaraz wam opowiem o największej kurwa niesprawiedliwości, jaka jest na tym świecie. Stoję sobie po odbiór teraz wyników badań tutaj w szpitalu, znaczy siedzę w poczekalni. Z gabinetu zabiegowego wychodzi chłopak, nie wiem, na oko 6, 7, 8 lat, nie wiem, nie mam pojęcia. W chuście, z wenflonami podpiętymi i chłopak, kurde, zadowolony, no, dwoje rodziców i tak dalej, i siadają obok mnie i ubierają chłopca i mówi ta żona, nie wiem, no, mama jego, mówi do tego mężczyzny, że będą musieli jeszcze zatankować, bo już jadą na oparach i jeszcze będą musieli jakieś tam, no, podstawowe zakupy zrobić w sklepie. A on do niej, że kurde, no, że będą musieli zrobić, kurde, troszeczkę inne zakupy niż myśleli, bo nie wiedział, że tyle wydadzą pieniędzy, no, na badania i że będzie musiał wieczorem dzwonić do mamy albo do dziadka o pożyczenie pieniędzy, kurwa. I w tym czasie ojciec chciał, znaczy chciał, podszedł do automatu z napojami, chciał chłopakowi wziąć tymbarka i podeszłem do ojca zapytać się, czy O kurwa. Czy po prostu nie potrzebuje jakiegoś grosza i on mówi, że nie, że jest okej. Mówi, że słyszałem rozmowę. Mówię, a bo myśleliśmy, że mniej wydamy na badania i tak dalej, a chłopak czwarte stadium raka. O, kurwa.